Chciałabym Wam powiedzieć, że oprócz wsiadania i wysiadania do pociągu i podróżowania są różne jeszcze kwestie dochodzą, to znaczy jedzenie w podróży, nie wiem, korzystanie z toalet i tak dalej. I jednym punktem właśnie będzie i poczekalnia jeszcze, że tak powiem. A w międzyczasie jeszcze wjedzie pociąg Bydgoszcz Główna. Zobaczymy na lokomotywę. Nie ma lokomotywy dzisiaj, tylko <laughs> dart. Taka sytuacja jest w podróżowaniu, że oprócz takiego fajnego podróżowania to są inne sprawy techniczne, czyli toalety. A najważniejsze co? To, że toalety są płatne. Nie wiem dlaczego. Czy byliście tutaj na dworcu centralnym, czyli na samym końcu peronu? Zobaczcie, takich perełek nikt wam nie pokazywał na pewno. Słuchajcie, pani zapowiada prawdziwa osoba przez megafon. Naprawdę jestem w szoku. Naprawdę wróciły te czasy. Na Warszawę Śródmieście jedzie kolej SKM. Ona nie może wjechać. Zwolnił się już tor, więc może wjechać na peron. A tutaj widzę w drugą stronę koleje mazowieckie jadą. Także fajny podgląd jest tutaj z tej strony na końcu peronu. To jest peron właśnie w stronę Warszawy Zachodniej. Leje się woda, ścieki wyciekają, leje się. Deszcz nie pada, mimo tego woda się leje.
Aglomeracyjnej na stacji Łódź Fabryczna odjedzie torem 6 do Przygrobnej Najpierw może powiem, bo chodzi mi o toalety na dworcach zgodnie z ustawą o budynkach użyteczności publicznej, czyli prawo budowlane, no bo muszę zacząć od podstaw. Rozporządzenie ministra komunikacji z 1937 roku, bo kiedyś był minister komunikacji, o użyteczności budynków kolejowych, na przykład publicznych kolejowych.
Czyli co powinno być ogólnodostępne dla pasażerów. Na większości dworców w Polsce, a w zasadzie chyba na wszystkich, oprócz stacji kolejowych, które nie mają nawet poczekalni i takie rzeczy można robić na <laughs> zewnątrz, czyli korzystanie z toalety gdzieś tam za rogiem. Ale według prawa budowlanego za korzystanie z toalety w miejscu publicznym, czyli budynku użyteczności publicznej, a budynek użyteczności publicznej to jest na przykład dworzec centralny w Warszawie albo na przykład dworzec główny we Wrocławiu, WC powinno nic nie kosztować, czyli być za darmo. Paragraf 20. Przy każdym dworcu osobowym powinny się znajdować ustępy dla podróżnych z przedziałami dla kobiet i dla mężczyzn. To znaczy, że zgodnie z rozporządzeniem, wiadomo, że rozporządzenie jest pod ustawą, ale to rozporządzenie no, jest ważne i tyle lat już, 80 powiedzmy lat ma. Toalety na dworcach niezgodnie z prawem pobierają opłaty od podróżnych. Jeżeli podróżny zakupuje bilet, moim zdaniem powinien wejść do toalety za darmo. Jeżeli właściciel dworca uważa, a właściciel dworca nie będę mówiła kto jest, no bo wszyscy zarządzają, jakby odgórnie firma zarządza dworcami w Polsce, wiemy jaka, to nawet powinna przynajmniej, nie wiem, taką ulgę powinni mieć osoby, które kupują bilet w kasie, nie powinny za toaletę płacić. To już nie chodzi, słuchajcie, o to, że ja wcale nie muszę płacić za tą toaletę, bo ja mogę, nie wiem, z toalety skorzystać w pociągu, ale nie, chodzi mi o to, że gdzie jest naciągane prawo, gdzie tego prawa tak naprawdę nie ma. Nadzór nad tym trzyma Państwowa Inspekcja Sanitarna, która dopuszcza czystość i tak dalej tych toalet na dworcach i wydaje mi się, że inspekcja ma dużo do powiedzenia, jeżeli chodzi o właśnie płacenie też za te toalety. Tak naprawdę inspektorzy sanitarni powinni nałożyć obowiązek zniesienia opłat przez dworce, moim zdaniem. Jest tutaj jakby odgórnie chyba praktyka stosowana, żeby płacić, bo każdy ma z tego widocznie jakiś zysk, bo tak naprawdę w budynku użyteczności publicznej, tak, ja mogę wejść na peron, tak, mogę wejść do poczekalni, mogę, nie wiem, schodami ruchomymi jechać, tak? Dlaczego mam płacić za toaletę?
Druga rzecz, że no dużo osób nie korzysta z toalety na przykład we Wrocławiu, bo jest obok galeria handlowa. Każdy woli sobie iść do galerii. Po pierwsze jest czyściej, higieniczniej mi się wydaje, niż toaleta na dworcu we Wrocławiu. Korzystałam z niej, ale naprawdę ona jest taka obskurna bardzo i ja wolę iść po prostu do galerii handlowej, gdzie jest czyściej i cieplej przede wszystkim. Czyli takie opłaty powinien znieść Główny Inspektorat Sanitarny. Jakby naprawdę jakaś petycja poszła i ludzie by się tym zajęli, no to te opłaty mogłyby być zlikwidowane. Z tym, że też właśnie czytałam, że te opłaty są po to, żeby utrzymywały czystość w toaletach. Kiedyś, nie wiem, 30 lat temu nie było takich problemów. No, być może toalety były rzeczywiście brudne w porównaniu teraz, no ale jednak to nie jest zgodne z prawem, żeby podróżny, który płaci kilkadziesiąt złotych za bilet, jeszcze płacił za toaletę. No nie wiem właśnie, czy to się da rozwiązać, raczej nie. Kiedyś można było to rozwiązać, a teraz już nic nie można rozwiązać, tylko wszędzie pieniądze, pieniądze i pieniądze i podwyżki, a pasażer tak naprawdę z tego nie ma nic. Często jedzie w tłoku, toalety nieczynne, albo płatne, albo jeszcze coś i jak się jest podróżnym, to się bardzo dużo widzi i niektórzy mówią, że się czepiam czy coś, ale jest taka prawda. Ktoś miał głowę na karku z Głównego Inspektoratu Sanitarnego kiedyś, że chciał wnieść ustawę po prostu do prawa polskiego, że toalety na dworcach nie mogą być płatne zgodnie z przepisami. No tak naprawdę zgodnie z przepisami o budynkach użyteczności publicznej to nie jest prywatny budynek czyjś, że ja sobie mogę prywatną toaletę to sobie zrobić w domu, a nie w budynku użyteczności publicznej, ale niestety nie udało się wprowadzić żadną ustawę do orzecznictwa polskiego. W związku z tym płacimy za toaletę nadal i tak będzie pewnie w nieskończoność, no chyba że nie wiem, ktoś się zainteresuje moim filmem, ale wątpię, to nic nie da. Pieniądze są najważniejsze w świecie i tyle. Prawnik Helsińskiej Fundacji Praw Człowieka stwierdził, że w Rosji sąd stwierdził, że to jest naruszanie godności praw człowieka, płatne toalety na dworcach. No ale w Polsce to można robić, co się chce. W związku z moimi kontrowersyjnymi filmami mamy prawo wnieść skargę albo wnioski do Urząd Transportu Kolejowego.
Ja napisałam zapytanie, czy to jest zgodne z prawem, a jeżeli tak, to które to prawo jest łamane. I czekam na odpowiedź. Być może pojawi się w tym filmie, choć wątpię, na takie pytania nie odpowiadają szybko. Myślę, że dostanę odpowiedź, ale nie tak szybko nastąpi. To może nagram kolejny film. A tymczasem idziemy do toalety. <laughs> Do toalety pokażę Wam, jak wyglądają toalety właśnie płatne. Ja mam bilet kolejowy, czekam na pociąg i okazuje się, że no niestety muszę za toaletę zapłacić. Ciekawa jestem dlaczego, no bo jednak no musi mi ktoś to <laughs> wyjaśnić. No to jest łamanie prawa. To albo jest praworządność w Polsce, albo jej nie ma. Mi się wydaje, że na każdym kroku jest łamane prawo. Jak ktoś troszkę się orientuje, to to widzi na każdym kroku, co się dzieje po prostu. No ale oglądamy toaletę. Ile kosztuje, bo powiem szczerze, że w Warszawie nie korzystałam, a może byłam raz, ale nie pamiętam. A tak to we Wrocławiu byłam, we Wrocławiu kosztuje 3 zł i myślę, że dworzec dlatego nie wygrał w konkursie roku. On wygrał, inny to był konkurs też roku, ale ze względu pewnie też na toalety. Gdyby one były bezpłatne, na pewno dostałby więcej punktów, no ale wiadomo, nikt nie może to, co jest narzucone odgórnie, sobie zmieniać, że nie wiem, pani w kasie coś zrobi, czy coś, to jest nałożone odgórnie przez spółkę, przez firmę i no niestety nic nie zrobimy. Zgodnie z prawem budowlanym, no to będę sprawdzać <laughs> z ciekawości, bo jak ja się nudzę na dworcach, jak czekam na przesiadkę, na przykład we Wrocławiu, to sprawdzam sobie, no bo według prawa budowlanego muszą być kasy, muszą być odstępy, muszą być poczekalnie, nawet zegar to jest zgodne z prawem budowlanym, zegar, który musi być na stacji, muszą być trzy informacje, jaka to stacja. Czy dworzec główny we Wrocławiu ma przed wejściem głównym od Piłsudskiego, od strony Suchej ma drugi napis i na peronach jest trzeci, czyli zgodnie z prawem umieszczone są napisy na dworcu, trzy informacje, że to jest dworzec Wrocław Główny. Czyli tak, zegar też jest, kasy są rozmieszczone, nie, wszystko w porządku oprócz toalety, a w Warszawie centralnej myślę, że też, bo na dworcu jest przy kasach, jest jak się schodzi chyba tutaj na peronach gdzieś, też jest Warszawa Centralna, jest w wielu miejscach, więc tylko te toalety po prostu. Myślę, że toalety łamią prawo tylko, a ogólnie, no ogólnie, no i te <laughs> ścieki też łamią prawo.
No bo to jest niedopuszczalne, no ale widocznie nikt się tym nie interesuje. Obskurnie jest. No ale to jakby już nie należy do dworca, bo dworzec się już skończył. Jakby tutaj jest przejście przez tory zabronione, obiekt monitorowany i tutaj szanowny państwo wchodzący na obiekt mostowy, czyli tutaj już się kończy ta bariera i odpowiedzialność dworca się kończy. Więc pewnie spychologia jest, kto ma się zająć tym poza tą bramką. Nie wiem, pewnie bym wiedziała, tylko już mi się nie chce wertować w internecie. Może to Skarb Państwa powinien się tym zająć, może to jest użytkowanie wieczyste Skarbu Państwa, mi się wydaje, i koleje muszą tutaj płacić lub nie wiem, kto tutaj płaci. Nie interesowałam się tym, bo mnie interesują bardziej o te pociągi, co tam jadą. <laughs> No ale trzeba czasem poruszyć przepisy, bo ja jeżdżę nieraz, jeżdżę dużo i fajnie by było, jakby było tak bardziej na rękę pasażerom, ale niestety widzę, że się coraz gorzej dzieje. Nie jest na rękę pasażerom, chociaż nie narzekam na moje pociągi, bo są fajne. Tylko to, co się nieraz dzieje na dworcach, no i ludzie czasem po prostu utrudniają, ale ogólnie jest fajnie. Jeszcze jeżeli chodzi o Urząd Transportu Kolejowego, to <laughs> tam jest taki, możesz wypełnić wniosek, formularz, jeżeli poniosłeś straty finansowe odnośnie tam, nie wiem, biletów, no i między innymi toalet, no to są straty <laughs> finansowe, także można napisać. A wiecie, że wszystkie pociągi zatrzymują się w Włoszczowa Północ? To poczytajcie sobie w internecie dlaczego. <laughs> Ja miałam okazję tyle razy przez Włoszczową przejeżdżać, praktycznie za każdym razem. EP09 to są wagony do Pragi. Także wiecie, dlaczego ten peron Włoszczowa powstał i powiem wam, że jechałam tym w zeszłym roku przez ten peron, żeby nie skłamać, 20 razy na pewno przejechałam, na pewno 20 razy, może więcej. I wiecie, że nikt nie wsiadał nigdy na tym peronie we Włoszczowej. I pusto jest na peronie, nikt w ogóle nie korzysta, ale wiecie, że to politycy ten peron Zbudowali, no tam były takie różne powody, żeby zbudować ten peron. <laughs> Tak wygląda przejście podziemne od strony zachodniej. Pierwsze zejście na peron od strony zachodniej, czyli tam, gdzie stałam. Nawet ładnie tu jest. Rzadko tu bywam. A tu już są schody ruchome. Idziemy do toalety. Tak wygląda toaleta. Tylko dla klientów. 3 złote. 3 złote kosztuje toaleta. Takie są ceny. A we Wrocławiu też 3 złote. Mam okazję dzisiaj nagrać super wjazd pociągu Ełka z Łodzi. Łódzka Ełka. Ja się z Wami żegnam, było mi miło, super, cieszę się, że obejrzeliście do końca. Wszystkiego dobrego, do następnego filmu. Mam jeszcze kilka fajnych pomysłów, więc <laughs> czekajcie na następne filmy. Buziaczki, do zobaczenia. Pa!